Okay, you think your team is going to score three goals.
Yes, yes.
Okay.
Easy.
Oh, easy, easy. <laughs> Okay.
Bonjour, jesteśmy w Belgii.
Dolecieliśmy do Charleroi, gdzie udamy się dalej na tripa do Holandii, a konkretnie do Bredy, gdzie zobaczymy mecz N A C Breda ze Spartą Rotterdam.
Fajnie będzie.
Luks będzie.
Luks będzie super, to jest Holandia, Belgia, Francja, jest szesnaście stopni, także jest marzec, także musi być dobrze.
Nagraliśmy, ale nie włączyliśmy mikrofonu. Dojechaliśmy do Holandii, jesteśmy w Bredzie, zakwaterowaliśmy się, teraz zmierzamy do centrum Bredy. No i teraz zapraszam Was na krótki room tour. I otwiera nam taki piękny młodzieniec.
Spójrzcie, jak mamy pięknie w pokoju.
Tu mam łazienkę, kibelek, już przetestowany. Tutaj prysznic, cyk. Tutaj lustro. Oj, piękny. Tutaj.
Okno jest stworzone w taki sposób, jak czasami w galeriach. A nie, jednak żartowałem. Nie jest stworzone w żaden sposób, jest po prostu przestawne w dwie strony. Był to jeden z tańszych dostępnych hoteli, aczkolwiek był on wciąż drogi w porównaniu na przykład do Francji, gdzie śpimy jutro. Doba tutaj za osobę to były prawie dwie stówy, także dość niebudżetowo, ale bardzo przyjemnie. Bardzo jest dużo miejsca, mamy dwa osobne łóżka, z tyłu jest y, tutaj panorama miasta Bredy, o której później trochę więcej opowiemy, bo jest ona związana bardzo z Polską i pol... z historią. Historią jest związana z Polską kiedyś w przeszłości, także później się dowiecie, o co mi chodzi. Więcej wam powiem.
To lecimy dalej na eksplorację Bredy.
Tak, a w centrum trzy ważne punkty. Pierwsze to jest zobaczenie centrum, jedzenie jest czegoś bardzo dobrego, ale słyszeliśmy, że w Holandii nie ma dobrego jedzenia, także będziemy to weryfikowali. Drugie to już pachnie ziołem, czyli idziemy właśnie do wiadomego miejsca, jakim jest coffee shop, czyli miejsce z kawą, jak oczywiście nazwa wskazuje. A trzecie to jest były kościół, w którym obecnie jest kasyno, także trochę pogramy i mam nadzieję, że coś wygramy. Stwierdziliśmy, że fajnie będzie się przejechać pociągiem, bo mamy zaraz obok nasz hotel, pięćset metrów stąd. Jedziemy do centrum teraz. Piękna kolej. Jesteśmy w centrum Bredy, już dojechaliśmy. Za mną pierwszy coffee shop, w którym przed chwilą byliśmy. I udajemy się teraz na jakieś jedzonko. Do kasyna chyba nie idziemy jednak, bo nie, nie ma czasu. A tutaj zjedliśmy ciastko i kupiliśmy sobie gram lemon haze'a. Zapowiada się ciekawy <laughs> wieczór i będzie super ogólnie. To będzie challenge dla mnie. Chłopaki stwierdzili, że nie zjem czterech dań. Ja powiedziałem, to zrobię. Także zobaczymy. Koszt moje sześć. Znaczy to sześć, a to te po siedem.
Po siedem.
Mm. Znaczy, jest to dobre, ale zawsze mogło być lepiej. Ale jest okej.
Z takim serem.
Jest mięsko nawet, nawet nawet, bo Bartek widzę, że ostrym poleciał.
Dobra, to jest kapsalonik, tradycyjny street food z Holandii. Mamy tutaj suróweczkę, mięsko, taki, taka kula mocy zapiekana serem i na samym dole mamy frytasy. Mięsko bardzo słone. Warzywka są świeże. Mamy tutaj sałatę lodową, ogórka, pomidorka tak fajnie pokrojone. Frytasy też takie zwykłe z oleju, ale powiem wam, że to wszystko, jak sobie teraz wezmę, jest w tym coś. Jest w tym coś. Polejemy tego trochę ostrym sosem, zobaczymy, czy, czy jest ostre.
Jak się ostrego cyka.
Ten ostry sos smakuje tutaj podobnie jak, jak taki tortek ostry. Identyczny smak.
Ja to chcę już jeść.
Ja wiem, że ty chcesz jeść, ale bardzo słone mięso. I to chyba będzie tyle. Ja już to kończę, ale jest takie zasolone. Generalnie fajnie to połączenie. Ja bym tutaj mniej soli po prostu sypnął.
To jest stary polane po prostu nad morską wodą. <laughs> Skropione bryzą.
No jest coś, coś w tym połączeniu. Sam sobie to zrobię w domu może kiedyś, bo jest to możliwe, żeby sobie takie coś przyrządzić w domu.
Nie zrobi tego.
No te sosiki są, one nie dają w ogóle tutaj nic. Według mnie. Tak, to taka zwykła kula mocy. Oprócz słonego smaku tutaj nic nie ma.
O, ho, ho, jesteśmy w Holandii. Idziemy teraz <laughs> do drugiego coffee shopu, bo chłopaki po prostu jakby woleli wystopować, a później dać, dodać gazu.
Dobra, mieliśmy podejść pod taki kościół i generalnie podeszliśmy pod ten kościół i ja się pytałem, dlaczego podeszliśmy pod ten kościół.
I podeszliśmy. Ogólnie to podeszliśmy.
Po prostu pod kościół jest, tak?
Jedyna atrakcja Bredy. No już zmierzamy teraz na meczyk. Zostało dwie godzinki do meczu, półtorej. Ładna pogoda.
Eee, Dominik, dlaczego Breda jest e, łączona z Polską?
Dzięki pierwszej dywizji pancernej, która w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wyzwoliła Bredę spod okupacji niemieckiej. Yy, Dlatego Breda w obecnym sezonie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć wydała trzeci komplet koszulek upamiętniający rocznicę właśnie tego wyzwolenia przez Polaków.
E, tym razem dzięki Bartek przypomniał nam, żeby włączyć mikrofon, bo rzeczywiście nagraliśmy wiele razy bez mikrofonu. Dwa. Tutaj po prawej stronie są normalnie domki na wodzie, moi drodzy. I mieszkają tutaj ludzie normalnie, na to wygląda. Ciekawe, bo ja się uważam, moim skromnym zdaniem, że tam może być wilgotno na przykład. Myślę, że takie pranie może schnąć dłużej, ale może mi się wydawać, mogę kłamać i mogę wcale nie mówić prawdy. Także on mnie goni. On mnie goni. Oni, oni wiedzą. O, a tutaj, tutaj na dole, na barce jest trzeci coffee shop, do którego spróbujemy wejść, bo do drugiego nas nie wpuścili i ten gościu twierdził, że w tym mieście nie kupimy nigdzie zioła. Ja powiedziałem mu, ale przed chwilą gdzieś kupiliśmy. On na mnie patrzy i mówi, czyli zrobiliście to nielegalnie.
Misja.
Misja.
Misja Stadionersi.
Misja.
Idziemy zaraz do sklepu e, N A C Breda, zobaczymy, jaki mają tam asortyment, może coś kupimy, jakiś szaliczek i dalej będziemy zmierzać na stadion.
Idziemy, idziemy. Ja się tak nagle ocknąłem, bo już w sumie kawałek idziemy tą drogą, że tutaj spotkamy się z czymś takim, z czym w Polsce się nie spotkamy, <laughs> mianowicie ścieżka rowerowa jest o wiele szersza od chodnika. Zobaczcie proporcje teraz, jak to wygląda, bo to wygląda w Polsce dosyć inaczej. I to pokazuje, jak dużo jest tutaj rowerzystów. Kupiliśmy już bilety. Tak, autobus zbiera. Normalnie jest elegancki mikrofon i chłopaki tutaj mówią, że nas nie słychać bez autobus. I powiedzcie, czy nas słychać teraz, nawet jak mówię tak cicho, czy słychać tylko autobus. Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie. Dobra, kupiliśmy już bilet i zapłaciliśmy za cztery bilety dziewięćdziesiąt sześć euro, a za nami jest autokar drużyny przyjezdnej, czyli kibiców Sparty, a nie Sparty Praga, ani Sparty Sparty drugiej, Praga, drugiego składu. <laughs> Nie wiem, o czym mówiłem, dobra, chodź.
Właśnie w tym miejscu zamulił nam mikrofon, ale tak czy siak trzymajcie pełną nazwę klubu z Bredy.
Nooit opgeven, altijd doorzetten, aangenaam door vermaak en nuttig door ontspanning combinatie Breda.
Nigdy się nie poddawaj, zawsze wytrwaj, przyjemna dzięki rozrywce i pożyteczna dzięki połączeniu relaksacyjnemu Breda.
No i teraz jeszcze fryteczki z majonezem, takie typowe holenderskie połączenie. No, zwykły majonez. O.
A co ty, Artur, sądzisz na tam, tam na wlepkę stadionersów obok tych dwóch? Czy to będzie przypał?
Sekundę, ale...
Ale zrobię.
Idą po nas panowie.
Tak, chytra baba. A, dawaj browara! Like we are going for the matches and I saw you and you look perfect. Like you are the you away fan and you came and you came here.
Oh, yes.
Like you look amazing.
Yeah. Thank you.
So who is gonna win today?
Of, of course, Sparta.
<laughs> Of course, Sparta.
We are we are in a winning mood.
Okay, okay.
Yeah, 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 yeah.
And what is it going to be the score?
Uh, nil three.
So you think Okay, okay.
Zero three.
You think your team is going to score three goals?
Yes, yes.
Okay.
Easy.
Oh, easy, easy. <laughs> Okay. So five then. Five then. <laughs>
Easy.
Okay, thank you very much.
No problem.
Yeah, enjoy your match. Thank you.
Bye.
Spójrzmy na tabelę. N A C Breda na dwunastym miejscu, ale tylko cztery punkty nad Spartą, która jest na miejscu barażowym. Ale walczy. Ostatnie mecze Sparty wygrane, ostatni mecz cztery zero, a Bredy przegrany. Ale Breda u siebie mocna raczej. Obstawiam po remis jakieś jeden jeden.
dwa dwa.
Oprócz tych e, polskich akcentów z, znanych z historii Bredy i Pols- Polski, mamy jeszcze tutaj dwóch piłkarzy. Jest to Kacper Kostosz, e, występujący na pozycji napastnika, oraz mamy tutaj nawet e, taki e, skarb kibica przed meczem. No i tutaj jest Daniel Bielica, bramkarz. No i jest jeszcze asystent trenera Tomasz e, Kaczmarek. Jesteśmy już na trybunie. Jakie pierwsze wrażenia, Kuba?
Jest super i nie wiemy, z której strony będzie młyn, czyli będzie prowadzony doping, bo i z lewej, i z prawej wygląda, jakby był.
Spotkaliśmy kibiców z Polski, którzy kibicują właśnie Bredzie. Od jak dawna jesteście tutaj fanklubem? To jest oficjalny fanklub?
E, nie, oficjalnie jeszcze nie jesteśmy fanklubem, ale na N A C Breda jeździmy od zeszłego roku, od dwudziestego szóstego października dokładnie, bo wtedy była osiemdziesiąta rocznica wyzwolenia Bredy i wtedy pojawiliśmy się większą grupą po raz pierwszy na meczu i można powiedzieć, że zakochaliśmy się w tym mie-, mie-, mieście i w tym klubie i od tamtej pory często uczęszczamy na tym stadionie. Także.
Przyjeżdżacie tutaj z Polski, czy tutaj mieszkacie
E, nie, mieszkamy w Holandii już dość długo, o, ja ponad dziesięć lat akurat tu mieszkam, więc już dość długi, długi kawał czasu.
od długiego czasu? A jakie nastroje tutaj przed meczem?
Przed dzisiejszym meczem?
Tak?
E, na pewno przyjazne i tylko zwycięstwo dla Bredy, nie? Także...
No słyszeliśmy, że Sparta to jest jakiś tam przyjaciel, tak?
Tak, tak, akurat z tego co się orientuję, to N A C ze Spartą mają bardzo dobre relacje, można powiedzieć, że się przyjaźnią, więc będzie na pewno wspaniała atmosfera przyjazna i
Ale wynik dla...
oczywiście, że dla N A C. <laughs> Innego, innego wyjścia być nie może, wiesz.
Oby.
Jest głośno, jest początek meczu. Powiedzmy, że była lekka namiastka oprawy, czyli były w starym stylu puszczone serpentyny o kolorze żółtym i część się zahaczyła o górę. Chyba to stamtąd w sumie wyleciało automatycznie, ale jest okej, jest super, jest fajnie.
Właśnie rozpoczęli mecz, ale przed chwilą też został wygwizdany polski bramkarz, ponieważ no za bardzo im nie idzie, jak widzieliście tam w tabeli, także...
Wszyscy włącznie z nami myśleli, że była bramka i jeden zero, ale chyba był spalony. Znaczy na pewno był spalony, bo bramka była w siatce, albo był faul, nie wiem. Ale no wciąż jest zero zero i jest dziesiąta minuta meczu i jest naprawdę fajny klimat. Nie jest jakiś... Znaczy jest fajny, jest bardzo fajnie, jest przyjemnie czuć, że jest mecz i że są kibice. Tylko nie słychać w ogóle kibiców przyjezdnych. Strzelili bramkę, nasze kupony postawione za trzydzieści złotych. Powoli nie zaczynają wchodzić, ale nie martwimy się, bo dopiero dwunasta minuta meczu.
Dames en heren, in de twaalfde minuut wordt de stand nul één voor Sparta, scoorde nummer acht, Karel Eiting.
Wzięliśmy krokieta w bułce. Wygląd tego jest, pozostawia wiele do życzenia i to jest to chyba zimne. No. No nie. Cena to cztery dziewięćdziesiąt pięć i ogólnie jest coś dobrego, uważam. Nie mam pojęcia, z czym to jest, wydaje mi się, że to jest jakiś ziemniak. Jakby ziemniak z mięsem, dostaliśmy tego musztardę. Bardzo dobre. Uważam, że jest coś godnego polecenia, bo to jest ciekawe.
Zobaczymy, czy to jest takie ciekawe, jak ty mówisz. Chcesz to tu? Mam wrażenie, że to jest jakiś ser. Nie przypomina to niczego. Mam nadzieję, że nie jem jakiegoś gówna. Polejemy trochę musz...
Krokiet po logu.
O kurde, ale...
No ale...
Musztardą też takie... Takie jak bez. No coś ciekawego, ja bym czegoś takiego w Polsce nie zjadł. Nie, nie wiem, co to jest, to...
Krokiet z ziemniakiem, wydaje mi się, i mięsem.
Nie mam pojęcia.
Nie jest zła, ale konsystencja krokieta nie wygląda jak krokiet trochę. Nie wiem, czy to jest krokiet w ogóle, ale nie jest takie złe.
Tak, to jest krokiet.
Doping w pierwszej połowie taki bardziej rwany. Nie było tam zorganizowanego dopingu prowadzącego, bardziej tam ktoś narzuca doping i dopiero śpiewają. Atmosfera taka dosyć żywiołowa na meczu, ale no nie ma takiego szału.
No rozpoczęła się druga połowa, pięćdziesiąta piąta minuta, to już chwilę w sumie po. Eee, ogólnie to jest wciąż jeden do zera i nasz rodak Polak na bramce z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym po drugiej stronie został w ogóle wygwizdany, o czym już Artur w sumie wspomniał. A ja chciałem to podkreślić, bo zastanawiałem się bardzo, dlaczego on to zrobił. Chłopaki stwierdzili, a w sumie Artur, że to może chodzić o to, że dużo bramek wpuszcza, także może go tutaj nie lubią. Może ma szansę się trochę podratować, bo już w sumie była jedna taka sytuacja w drugiej połowie, że prawie wpadła bramka, także Polaczku wierzymy w cyby. Teraz strzeliła bramkę. Jest sześćdziesiąta trzecia minuta, a nie można. I jest jeden do jednego.
Wreszcie co się dzieje na trybunach już trochę bardziej żywiołowo. Ta brameczka na pewno tutaj poderwała do żywiołowego dopingu.
W sześćdziesiątej drugiej minucie na boisku się pojawił drugi Polak, Kacper Kustosz. I akurat padła bramka niedługo po wejściu, więc dobra zmiana. Może jeszcze strzeli brameczkę, o to liczymy.
No i mamy czerwoną kartkę dla piłkarza Bredy. Jest siedemdziesiąta szósta minuta. Mi się wydaje, że już Breda nie da rady tutaj objąć prowadzenia. Będzie ciężki orzech do zgryzienia <laughs> na piłkarzy Bredy.
Jazda Breda, hej, hej. Zaraz strzelą drugą bramkę, będą wygrywali. To przeciwko k***twu i upadkowi zasad. Bądź elegancki, najważniejsze nie jest kasa i pamiętaj, dobrym ludziom trzeba pomagać. Na koncertach bez oporu będę ich wspomagać. Myślę, że może mu się udać. Myślę, że jest szansa, że mu się to uda. On to zrobił dobrze.
Zna się na rzeczy tyłem.
Zna się na rzeczy i schodzi w ogóle tyłem, jakby jest elegancko. Myślę, że on to... Chociaż lepiej jakby to wsadził z tyłu. I koniec! jeden jeden, skończył się mecz. Wychodzimy ze stadionu.
No to już jesteśmy po meczu. Mecz zakończył się jeden jeden. Jakie macie tam odczucie na ten mecz?
Bardzo fajnie.
Było bardzo fajnie.
Szkoda, że Breda nie wygrała, bo uważam, że powinna wygrać, bo miała więcej sytuacji. Tak trochę z dupy z ten do jeden zero.
Gdyby nie czerwona kartka, myślę, że docisnęliby Spartę i
No.
Aczkolwiek w ostatnich minutach nawet w dziesiątkę i tak cisnęli.
No to prawda.
była szansa.
I była szansa, żeby wygrać jednak ten mecz, aczkolwiek no nie udało się.
No niestety, ale atmosfera fajna, w ogóle bardziej kibicowsko na pewno niż było czuć odczuwalne reakcje na, na, na co się dzieje, no, na, na, na sytuacje boiskowe było
Ludzie żyli na trybunach na pewno i było, było słychać, że, że dzisiaj są trochę zawiedzeni tym remisem, bo są wyżej w tabeli, tak mi się wydaje.
Pamiątki.
A to dzięki za oglądanie.
elo.
Dzięki za oglądanie, zostawiajcie łapę, suba.
Proszę.
Easy, okay. So five then, five then. <laughs>